Dzień dobry, jesteśmy w kolejnym odcinku mojego Let's Playa z Dragon Age'a 2. Wczytujemy sobie grę. Jesteśmy aktualnie w Grocie Uciekinierów, jeśli jakoś nie pamiętacie. Mamy stąd wykurzyć, a raczej przekonać grupę magów, aby opuścili obszar bez walki z templariuszami. Także zrobimy, co jest w naszej mocy. Mimo że ani tych, ani tych nie lubię. Chodźmy, drużyna. Tu biegnie jakiś apostata. No come on, no będzie walczył. Czy on naprawdę chce zginąć? Dobra, apostato, jak sobie chcesz. Kurde, wlazłem na strzały. Magia krwi, o! Atakuj, atakuj. Super. Zniknął. A, ale upadł. Okej.
Mages will always resort to the forbidden if they feel enough need.
Magowie ożywili zombie. Dobron. Ale żaden zombie nam nie straszny. Znowu typowa jaskinia, typowe zejście, ławeczka, szynka. I znowu taka sama jaskinia jak wszędzie. W sumie szkoda. Jest jakiś apostata? O, jak wyleciał, patrzcie. Nie widzę żadnego apostaty. Ale są zwłoki do rozczłonkowania. Zbieramy krótki łuk. I chodźmy dalej. O, łucznicy! Ale się głupio ustawiliście. Wasz błąd. No, tu apostata nam ucieka. Ej, chwileczkę, czemu on stoi i się nie rusza? A, Alain.
Maker's blessing. I thought I was going to... Are you with the Templars? Please, not when he started making those things!
On?
Who is he?
Decimus. It was his decision.
Decimus.
He kept saying the Templars would label us.
Typical excuse.
He slit his wrist and the magic... It rose from the blood and I ran. Decimus is wrong. Blood magic is a work of evil, not just a power the Templars keep.
No powiedz mi o nim.
Decimus is the...
He's crazy.
Jest szaleńcem.
He said with our phylacteries gone, no one could find us.
This is Sparta.
We would be free. I think maybe he said there must be a demon working through him.
Aha.
No normal man would profane the dead like this.
Poddaj się.
Give yourself up to the Templars and...
I surrender. Take me to the The rest of them, they're still following Decimus.
Sir Thrask waits outside.
No dobra, idź do tego, do Templariusza. Chociaż nie sądzę, żeby go miło przywitał ów Templariusz. I idziemy głębiej do jaskini. Jest. Decimus. Kurde, co on tu odpieprza?
They're here! The Templars have come to take us back to the Circle.
Decimus, no! Stay your hand!
To nie są Templariusze.
These are...
No ale jak sobie chcesz. Ja się tobą zajmę odpowiednio. Wezwiemy pieska do pomocy. Ona tu puściła burzę ognistą. I tutaj nam apostata wali nas w twarz. Pokonany. Szkielet łucznik padł. I ostatni padł. Załatwiliśmy ich śpiewająco.
You killed him! Oh, Decimus, you are one of us. But you wear no mark.
That man was a blood mage.
No pewnie, że to mag krwi.
Decimus gave us the courage to face the Templars. Without him, we would be prisoners still.
Był magiem krwi.
The minute he resorted to blood magic.
I warned him. I told...
Are we supposed to believe that you had no part in...
Tak, ostrzegałaś.
I swear to you, please. We only want our freedom. Without your help, the Templars will execute us all for Decimus's crimes.
A dokąd chcecie się udać?
If not in the circle, how do you...
I hear there are places outside the Free Marches where the Templars are not so vigilant.
Jesteście współwinni tych zbrodni.
Does the Circle's punishment fit the crime? Does wanting... I beg you, kill the Templar.
I would not see these mages killed. But if we start murdering...
Yes, let's murder a Templar. Surely that will help.
Will you buy us time to flee Kirkwall?
Nie, nie zabiję tego templariusza. Nie pomogę wam.
Oh, just a little murder, is that it?
Then lay down your arms.
I'll make sure the way...
No dobra. Pozbierajmy z niego śmieci. O, kostur jakiś. Sprawdźmy, co to jest. Kostur hipnotyzera. Obrażenia takie same. 59 do ataku. Odporność na magię. Nie. Troszeczkę słabszy, chociaż niezły. Przyznam, że niezły.
Nie wiem, tutaj są zamknięte drzwi. I wracamy. Moi mili, wracamy.
No corpses.
A skąd oni się wzięli? Do diabła.
Decimus is truly
Dobra. Kurczaki, nie lubię, jak automatycznie on tutaj zaznacza obszar.
your food.
No, Fenris tutaj piekło urządza. Walka z szarży.
Most unwise.
No, już po nim. Poszło szybko. Kasa, kasa, kasa. Eliksiry. I na górę. Nie, nie tu. Kurde, co ja się zgubiłem? Nie no, stąd przyszliśmy. Tutaj. Sorry, winę tu, ale się pogubiłem. Forsa. No i co my powiemy Templariuszowi? Mocne są te zwłoki. No, wezwałem do boju. A tu już po wszystkim. No, wyłaź. Okej, cutscenka.
Are you saying there isn't anyone inside? Then where did that apprentice come from?
I followed the tracks from the caravan site, but the boy says the up...
Don't lie, Thrask. I know you're soft on the robes. I followed the... What do we have here?
Ci magowie się poddali.
The Blood Mage is dead. These mages willing...
The Circle. As if we would let... No. Once they have tasted freedom, apostates are good for nothing.
No! And you wonder why we fear them? Please, you must protect us.
Kurde.
Postarajmy się wszyscy uspokoić.
I think maybe we all need to take a deep breath. Start over. Grace, this is Thrask.
<laughs>
Thrask?
The Circle is a sanctuary, not a prison. If you kill these people, I will see you disciplined by the...
Knight Commander says no rebel rogue.
Nie, no nie zabijemy ich.
Are you truly going to send us off with this monster?
Jesteście wolni.
Step back, Templar. These mages...
We'll discuss your choice of allies later.
Gentleman. No to sobie teraz napytaliśmy biedy. Sir Karas. Piesek. Szarża. Co? Eliksir. Okej. Mag. Mag się zajmie łucznikami. Ale sieka, jaka bitwa. Uhu! Fenris? Fenris tutaj ich kosi. Ten ziomuś walnie. Jaka sieka. <laughs> Rekujeszcią. No, nieźle ten topór mój działa, trzeba przyznać.
By the grace of the Maker.
There can be no peace between the mages and Templars of Kirkwall, sir. It has gone too far.
I had hoped to end...
No sorry.
Why are you still here, sir?
I would not join... I suppose my side has been picked. I will tell the up...
Thank you.
No.
And thank you. Please, this has been more...
To dobrze, fajnie.
As must we.
Rozwiązaliśmy to w miarę pokojowo, nie sądzicie?
Come, Ally. I'm sorry you were the only one.
Przyjaźń z Varrikiem podskoczyła nam. Pies może już znikać. Ten Sir Karas może ma jakieś fajne przedmioty. I idziemy sobie stąd. Mhm. Tak, idziemy. Nie wiem, ale ten topór na moich plecach przypomina mi gitarę elektryczną. <laughs> No, nasza ekspedycja na głębokie ścieżki się zbliża już dużymi krokami. Lada chwila tam pójdziemy. Wyprawa na głębokie ścieżki, widzicie? To jest ostatnie zadanie. Ale zanim tam pójdziemy, chcę jeszcze coś szybko sprawdzić. Chcę się przygotować przede wszystkim. Przydałoby się posprzedawać rzeczy. Jakiś zajebisty tutaj pancerz widzę dla mnie. 115. O, wow. Wow, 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 wow. Wezmę go. Dobra, wyglądam głupio. Ale to nic. Hełm. Słabszy hełm i słabszy hełm. Rękawice też są słabsze. Ciężkie buty też są słabsze do sprzedaży. Amulet. Amulet też nie jest za dobry. Mikstury trzeba będzie pokupywać. Dwuręczniak. O wiele słabszy. Brzytwa Hajdera nie na sprzedaż. Jakieś ostrze. Tak, ruszamy w drogę. I ruszamy do naszego domu. Domu Gamlena. Naszego wujaszka, Sknerusa.
Another messenger came by with a letter. It's on the desk.
I jakiś list tutaj mamy. Aha, jakieś zadanie i list do Bethany. Wiem, że Tamra była dla ciebie przyjaciółką. Aha, to nie jest jakieś zadanie. Ale z jakiegoś pobocznego questa zdobyliśmy. Schowamy tutaj. Schowamy tutaj parę rzeczy. Dokładnie te. Okej, napakowaliśmy tego. Wychodzimy i idziemy na targ. <clears throat> Tym razem wezmę moją sister. Nie. Wezmę Andersa, Fenrisa i albo siostrę, albo kusznika. Ale chyba wezmę jednak siostrę. Chodźmy na targ do Dolnego Miasta. Przy okazji, ale to już w następnym odcinku, pobiegamy trochę po tych mistrzach run i eliksirów. Może zrobimy jakiś eliksir, albo wmontujemy runę w miecz lub kawałek zbroi. Dobra, gdzie my w ogóle jesteśmy? Tu jest targ.
No.
They aren't what you saw in Tevinter.
The moment they are free, mages will make themselves magisters.
Okej, bazar. Zbrojmistrz.
They're slaves. You should want to help.
I mamy tutaj stragan jego. Jakiś tam słaby mieczyk, słaby mieczyk. Sprzedajemy to, sprzedajemy to, sprzedajemy krótki łuk. Kosa magistra nie, bo to się jeszcze przyda. Kostur hipnotyzera. Kostur kantorów. Co to takiego jest? Obrażenia takie same. Mana. 21 do zdolności magicznych. Kurde. Znowu niechcąco na tą strzałkę kliknąłem. Wybaczcie. I on ma tutaj swój własny kostur. 2 do magii, 13. O, super, super. No dobrze, kończymy na razie odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych. Ja tylko mu dam lepszy kostur. I pierścień mu damy. Jeszcze możemy dać mu amulet. I pas, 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 pas. Tak, i pas lepszy. I to na razie wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania. Trzymajcie się, cześć.